Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na ciąg dalszy naszej przygody w grze Ori and the Blind Forest. Poprzednio skończyliśmy nasze zmagania w Księżycowej Grocie. Rozwaliłem tutaj jakiegoś, nie wiem czy to był boss czy mini-boss, ale udało się go pokonać. Zdobyłem też ten drugi klucz, który jest nam tutaj potrzebny. Także chyba najlepiej będzie pójść teraz właśnie w prawo i zobaczyć, co nas czeka z tym filarem. Więc lecimy. Ten fragment już znam. A tak, tak, tu jest ten kolega na górze, co, co lubi skakać. Myślę, że mogę go na razie olać. Albo nie. Aj, myślałem, że skoczy tak wyżej i tak sprytnie zrobi i pod nim przemknę, a tu proszę, byli przygotowani na taką ewentualność. Dobra, otwieraj te drzwi. I co nas, co, co mamy tutaj? Mamy kolce. Hmm. Ech. Okej. Było niebezpiecznie przez chwilę. Rozwalamy tutaj wszystko, co było. Coś jeszcze? Nie, to tylko w tle się tam świecą chłopaki, grożą. O, ho, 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 zaczyna się. Konieczne są ślizgi po ścianach tylko. Okej. Okay. Safe. I jedziemy tutaj. <laughs> Tutaj nasz strzelający jeżozwierz. A, tam jest skoczek, widzę gościa. No, serio? Chyba sobie żartujecie. O! Dobra, dojdźmy do tego słupa. Może będzie jakaś ciekawa supermoc z tego. Drzewo przodków. Tu spoczywa Leru. Była szybka, zwinna, unosiła się w powietrzu. No, zobaczymy. Czy to będzie szybowanie? Poznajesz umiejętność podwójny skok. Tak, spacja, żeby się odbić, a następnie skoczyć jeszcze wyżej. No jest, zgadzałoby się.
Tutaj mamy pierwsze sprawdzenie tej, tego nowego skilla. No i tutaj to by było chyba wszystko. Haha, ta kładeczka tutaj zniknęła. Nie będą już nam pomagać w ten sposób. Dostałeś skilla, to sobie radź, ale mnie wystarczy, wystraszył ten gumon. Rany! Dobra, hopsa, hopsa, hopsa. Teraz hopsa, hopsa, hopsa. Dobra, nawet nieźle, nawet nieźle, muszę przyznać. I teraz w lewo, git. Czy tutaj są jacyś przeciwnicy, którzy chcieliby mi zrobić kuku? A tu jest pajączek. Ue! Uff. Dziadu ty. A tu jest ten hopsacz. Dobra. Daleko nie poskakał. Czy coś mnie to tutaj urządza? Na całe życie na krawędzi. O! Dawaj, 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 bo jak nas wepchnie w te kolce, to będzie niefajnie. Łe, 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 łe. No, e, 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 chłopaki, bez takich. Więcej ich tam nie było. O proszę, i tutaj mamy punkt energii. To zdecydowanie się opłacało. Bęk. I dzięki temu mamy cztery punkty energii, a z tego co widzieliśmy na mapie, często pojawiały się właśnie drzwi tego typu, które mogliśmy otwierać właśnie czterema punktami energii. To dobrze. W sensie nie dobrze, że są to drzwi, ale dobrze, że mam te cztery punkty energii, więc będę mógł otwierać te drzwi, które wymagają czterech punktów energii. I co? No to może sprawdźmy, co tu się kryje na dole. Skorzystajmy z naszego double jumpa. Aha, teoretycznie tak, no. Chyba tutaj muszę coś próbować podziałać. Tak, świetnie. Że tam mam przeskoczyć. No właśnie. Hmm.
Tak właśnie mi się wydawało, że chyba tym można bujać. Nie pamiętam na ile. Łe. Łe. No to nie jest zdecydowanie niedobrze. No. Uff. Okej. Dobra, wystarczyło. Bez paniki, bez paniki, spokojnie. O, głęboki wdech. No. Może trochę bardziej bez paniki. Świetnie. Jesteśmy tu na górze. Co, może spróbujemy tu górą przejść. Tu się chyba mogę zdetonować. Tak, na punkty. To nie wygląda, jakbym był w, miał być w stanie przejść tu górą. Bardziej jakby mnie zachęcali, żeby pójść tam dołem. O, pajączek. Ty dziado. Dziadu. Uff. Okej, co tutaj się dzieje? Jedna wielka dziura z kolcami, czyli tam nie chcemy. No to próbujemy w dół. I co dalej? Może najpierw na prawo, bo jest, wygląda na taką, na takie miejsce z tym, to się mówi, z e, ślepym zaułkiem. Myślę, że zrobimy sobie tutaj punkt zapisu. Bierzemy kryształek i polecimy dalej. Biegnij! Okej. To możemy zebrać. Ja uwielbiam sobie utrudniać życie. Dobra, co tu jest? Mogę próbować prawo, lewo. Spróbujmy lewo. W takim wypadku i spróbujmy tu się ześlizgnąć. Tak jest. Co tutaj mamy? <laughs> Ale fajnie. Dobra, nawet poszło. Komórka umiejętności, czyli więcej do punktów umiejętności. Bardzo fajnie. Easy. Teraz spróbuj. A ja nie mam tego czwartego punktu. Uuu, to bardzo niefajnie.
Tak, no muszę tam cztery włożyć. To spróbujmy najpierw się rozliczyć z pajączkiem. Okej, co to jest? Za magiczny kwadracik. Zanim coś z nim zrobię, to zobaczmy tutaj. Aha, tu się mogę znowu zdetonować, tylko w ten sposób się pozbędę kolejnego punktu. Hmm. Targaj, targaj głaza. Mam nadzieję, że gdzieś tu znajdę jakiś punkt energii. A, na, a najlepiej dwa. Dlaczego mam wrażenie, że jak zepchnę go tam na dół, to mnie to zabije? Czyli na razie nie chcemy tego robić, jeżeli nie mam tych czterech punktów energii. To, to niedobrze, no. Cóż mogę powiedzieć. Będziemy tu musieli wrócić. Czy będę w stanie gdzieś znaleźć te punkty energii? Tam w lewo może jak pójdę? Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. No, no, to załatwiłem. Dobra, to lecimy w takim wypadku tutaj w lewo. Z góry przyszedłem, ok. Przeskocz. Bardzo ładnie. Tu i tak trzeba będzie wrócić, jak będę potrafił pływać. Idzie żaba. Żab, żabie mówimy, dostajesz łomot i lecimy dalej. No cóż, nie do końca tak chciałem to zrobić. No, więc spróbujemy jeszcze raz. No, ale jak y, dałem parę punktów, e, znaczy w sensie jak dałem ten punkt dodatkowy w... Hmm. Czy ja tam będę w stanie w ogóle jakoś wyjść? Muszę być w stanie tam wyjść. No bo to jest chyba, to jest moja droga wyjścia w ogóle z tej dziury. Jeśli nie chcę się tele, teleportować. Tak to rozumiem. Ale to było beznadziejne. <laughs> Dobra, tutaj już tak widzę, jest poziom, który mnie pokonuje. Trzeba się tam bardzo delikatnie chwycić tej krawędzi, gdzie jednocześnie się ślizgam po niej i będąc odpowiednio wysoko wybić się, żeby złapać się tamtej dalszej ściany. No, teoria sobie, a praktyka, praktyka mi pokazuje, że jestem dzięciołem. Dobra, git. O. Wystarczyło po prostu nie myśleć o tym za dużo i od razu poszło. O, jakiś kryształek się udało zebrać, to fajnie, ale będę go musiał i tak zużyć e, tutaj gdzieś na e, punkt zapisu. O, tam jest gumon, który przed nami ucieka. Coś tu mogę jeszcze rozwalić? Oczywiście, że nie. No to nic, stawiamy punkt zapisu. I jaki jest plan? Dobra. Wo, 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 wo. Ale przyfarciłem. O! No i wypadałoby postawić kolejny punkt zapisu. Hmm. Czy ja nie zbierałem już tego, tego, tego punktu zapisu? Eee, co ja mówię? Punktu, żeby mieć dwa punkty do skilli? W sensie, byłem przekonany, że jeden już mam nabity. Nie wiem, czy go gdzieś straciłem, czy co. W każdym razie będę potrzebował do tego drugiego punktu jeszcze. W takim wypadku. O, jest kryształek. Dobrze. Mam full? Niech będzie. W takim wypadku... Oj, mam pewne podejrzenia, co tu trzeba zrobić.
Okej. Uff, dobra, git. Tamtego może na razie nie będę rozwalał. Nie skacz, proszę cię, nie rób gwałtownych ruchów, Ori. Właśnie, to, to był punkt pierwszy, kluczowy, żeby tą dźwignię tutaj szarpnąć. Bo teraz mogę się cofnąć i pójść do tamtych drzwi, o których mówiliśmy wcześniej. Co ja zrobiłem? Zdecydowanie nie tu chciałem iść. I to wręcz do tego stopnia, że się zastanawiam, czy się nie, nie skuć. O proszę, ta kładka się jeszcze trochę buja po tym, jak ją rozbujałem. To lecisz! Uff, dobra. Bez paniki, jest git. Tak, i teraz nie mogę się dać sprowokować temu pajączkowi, żeby przed nim nie uciekać. I chcemy iść tam, dokładnie. Tak. Teraz powinienem być w stanie postawić tutaj punkt zapisu, wziąć kryształek, jest bardzo dobrze. Mamy cztery, może za późno trochę. Serio mnie chwyciło? No to niedobrze. Biegnij! Okej. I teraz chcemy tutaj zaskoczyć najpierw. Otworzyć te piękne drzwi za wszystkie punkty, jakie mam. I przetargać tego głaza. Dokładnie tak. A no tak, ja tutaj przecież przedtem mnie skuło. I właśnie dlatego wydawało mi się, że wziąłem te punkty, a je gdzieś straciłem. Wszystko się teraz spina do kupy. Nie była teoria spiskowa. No i próbujemy teraz naszych sił tam w drodze po prawej. Ale zanim to zrobię, to karniemy się do naszego punktu zapisu. Tak jest. Zapisz. I powinienem być też w stanie kupić sobie tutaj przegrupowanie. Następny też potrzebuje dwa punkty umiejętności. No cóż, będziemy zbierać. No. Ida. Bęk.
Pozbyliśmy się pajączka. Tutaj procedurę znamy. Tam na górę nie mam co skakać, bo nie mam jak się naładować, żeby to zdetonować. Więc targaj to. Dobrze, git. Tu jest zablokowane. Więc targaj to bardzo ładnie. Teraz... Aha, dalej tego nie przetargam. No okej. Czyli próbujemy skakać na dół. Czy... Okej, tam są jakieś strzelające światełka. Najpierw chcemy zdecydowanie iść na prawo. Spróbujmy więc. Aha. To porobione, tak? Rozumiem. Z tym nic nie, nie zdziałam. Spróbujmy na lewo. Okej. Serio? Okej, wyłączyłem te. No ale tak naprawdę poza tym... Nie wiem, czy... A, wiem, to będzie w stanie przekierować ten, ten, ten... Tak, dobra, to już wiemy, co mamy zrobić. Targaj, targaj. Bęk, bardzo ładnie. Byłem ciekaw, czy ten kamień jak będzie spadał, to czy jest w stanie coś mi zrobić. Świetnie. Dodatkowa komórka energii i bardzo duży pojemnik z duchowym światłem, czyli punkciki do skilla. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Opłacało się poświęcić trochę czasu i pozwiedzać, e, pozwiedzać tą naszą księżycową grotę. Na tyle, na ile to było przynajmniej możliwe w tym momencie. Bo jeszcze tutaj jest wszystko ok, ale tam jeszcze po lewej stronie są pewne rzeczy, tylko jeszcze nie na teraz niestety. Będziemy musieli tu w którymś momencie wrócić. Pajączku, chciałbym, chciałbym się tutaj zdetonować. Zawsze to są dodatkowe punkty umiejętności. No, bardzo ładnie. Zbieraj energię. Gra zapisana. Więc może w takim wypadku poświęciliśmy ten odcinek na zwiedzanie Księżycowej Groty. Całkiem nieźle poszło, bo sześćdziesiąt dziewięć procent jest e, zrobione. Nice. Także Myślę, że na tym sobie ten odcinek zakończymy. W kolejnym będę kontynuował nasz pościg za Gumonem. Jak rozumiem, będzie to miało miejsce w tej części mapy. Tak, tak zakładam. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Gorąco zapraszam do kolejnego, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.